Let's go, it's me, Mario!
Let's go! Mario.
O, siema.
Chwila, to jest ta sama mapa. Nie, to jest inna mapa.
Jestem pro.
Znalazłem klucz. Hallway C klawisz.
Uuu, penetracja.
Powiedz chłopakie.
Mam kolejny kluczyk.
To jest hallway A.
Ja mam hallway A klawisz.
O. A dobra, nieważne.
Zgaś latarkę!
Ja pójdę.
Zgaś latarkę!
Okej. <laughs>
Rockydoggy umarł.
O nie. Anyway.
Nie otworzyliście C! O nie!
Ja idę C, otwieram właśnie.
O, to super.
No bo C nie był. Ja C nie miałem.
Ja miałem C.
A, ty miałeś C.
Cyc, znaczy...
Ej, dobra, olała mnie, mayday.
Ja myślę... Ja... O, znalazłem B.
Damian, chodź.
Bo ona się skupia na jednej osobie przez chwilę.
O kurwa.
Dobra, idę podnieść ty, cymbała z toalety.
Ona idzie do mnie, chłopaki! Ona do mnie
O, o.
Skoro idzie do ciebie, to idzie też do mnie, więc ja się
idzie, hej, hej.
Nie mam
schowam.
Poga po,
apteczki.
Nie, nigdy.
poganiajcie się.
Jak nigdy.
O, Siemson.
Cześć, cymbale. Monitory, monitoring. No słabo, czy się ma
To jest o, siem.
Monitory,
Ale to jest
zjada?
monitoring, monitory, monitoring.
rozległa ta.
Jezu, ja się już zgubiłem pięć razy tu.
O, zeszyt przed tobą znalazłem.
O, fajnie.
O, super, bo ja nie widziałem.
Jaka, od, jaka odpowiedź?
Krzesło.
Okej.
Tak.
Tak.
Chłopaki, znalazłem Starcase.
Jeden rabin powie.
Starkej
Znalazłem.
Star, Starcase?
klawisz? Oh yeah.
O.
Sta sta Starcase.
Nic drugimi drzwiami C.
Kto miał Staircase, K klawisz?
Ja miałem.
Chodź tutaj przy tym y, klatce schodowej, tylko
Słyszę ją.
No co ty nie powiesz, Chucken?
że nie na górę, a na dół.
<laughs> O.
A.
No, taka klatka
O kurwa,
Wycofujemy się.
schodowa.
Chucken! Ty jesteś jebnięty!
O kurwa.
Albo, albo i nie.
Siema.
No siema!
No
O,
Elo. <laughs>
siema.
nara!
A, biegniemy do góry. <laughs>
A to wy z drugiej mańki. A.
Tak, tak, z drugiej
A to w dobrym momencie
Nie, my nie, totalnie nie,
mańki, z drugiej mańki.
przyszedłem.
nigdy!
O kurde.
<laughs> O, principal!
No, jest pryncy pryncypałka na górze.
Tarara.
Poszła za Damianem jak coś, luz
Pryncypałka.
Cii.
Chucken.
Jestem cichutko.
Cześć.
Co jest?
Jestem jak myszka, pierdolona myszka.
O!
O, notka!
Mam odpowiedź.
Matka mi w pierdziel da, że w piątki nie przyniosła.
Masz dziesięć.
O kurde! Czy ktoś otworzy w końcu ten dół? Bo na
A wy...
Nie.
dole jest dużo rzeczów.
No jeszcze, ale że że duży sam dół?
Siema.
Staircase K. Tak,
Staircase K.
Tak, tak, jest zejście w dół.
dół.
A, no to jeszcze do piwnicy nie...
Bo masz parter, masz piętro i właśnie masz
A gdzie
Do piwnicy
dół.
jest babcia?
jeszcze nie szedłem.
Ja gdzie babcia?
I na dół się idzie tak samo jak na górę, jak coś.
A gdzie jest Chucken?
Ja jestem na górze, koło, koło
Na dół się idzie tak samo jak na
Podnieś...
Gilathissa.
górę.
A podniesiesz
O,
O kurwa.
siebie?
dobra, w tył wzrot.
Kierunek ten sam, tylko zwrot przeciwny.
Tył zwrot i spierdalaj stąd.
Na dół. No.
O, principal,
O,
O,
nice, Hasiek.
o, chłopaki, znalazłem jakąś mielonkę tu w kuchni.
principal to na górze. A! A, babuszka idzie, babuszka, babuszka.
Hmm.
Idzie na dół, poszła ze mną na parter.
Gdzie? A, fajnie.
Oko.
Babuszko, no!
U, robiła
Pa, widzisz? Pa, jakie
A, tu jest też zamknięty
mnie kotlety
kotleciki.
staircase.
mielone.
O, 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 o.
U, gros.
Dobra, ona jest na samym dole, ona jest przy kiblach, jak mnie pierwszy raz zaciachała.
O, czarny. Czarny to od razu do roboty, nie?
A, tu też principal.
A?
Dalej jest na dole.
Dwie
O
O, dwie
notki.
kurde.
odpowiedzi od razu.
O kurde. O, się zdenerwowała, jak spieprzyła z kibla, od razu idzie do was.
O. Ej, bo jak ona tu teraz do nas przyjdzie, to mi się wydaje, że będzie przypał.
Idzie do was. Idzie do was.
Tak, tak, bo mamy, bo mamy tutaj zamknięty teren.
Jak zamknięty teren?
Poszła na górę.
O, kurde! <laughs>
O, ty wzrok!
No, mówiłem.
Wyczuwałem, że tak się to skończy.
Uciekamy! Czemu ja na końcu? Ja chcę być na początku.
Czy ona mnie goni?
Nosiłem.
Chyba tak, chyba za tobą zaczęła biec.
O!
Kurde, no i nie wstanę.
Cześć, Roki.
A gdzie jesteś, Roki?
Sia! O!
Jak, tam, jak tam życie?
Za tobą...
Gdzie dalej idziemy, chłopaki?
Nie wiem jak u ciebie. Uważaj, uważaj, rzucasz. No właśnie.
Oj, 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 czy ona jest w tamtym miejscu? Rozumiem,
W jakim
Ona jest na spawnie.
rozumiem.
tamtym? Co to jest
Jest w
Na spawnie.
tamto miejsce?
holu!
Holu...
Jest w holu!
Hol główny.
Którym?
Ale widziałem, widziałem, ale pytąg, kurde, no.
Widziałeś, widziałeś, widziałeś? O! Tobie, tobie też spadły?
Widzę ją, widzę ją, dobra.
F P S-y?
Orobię ją.
No.
Tobie też spadły.
Dawaj, dawaj, dawaj. Musisz zejść na dół, nie? I na dole, i na dole jest apteczka.
Na dół i do góry, wiem, wiem, wiem. Ja mam apteczkę.
Ja mogę zejść po apteczkę, ale nie wiem, gdzie jakaś jest.
O, ale wstajesz.
Ja właśnie, ja właśnie se idę z ten.
Wyprostuj się. Wyprostuj, dobrze.
Ach, koniec
O, i zniknęło ci z łapy.
Cześć, co tam?
Siema.
wpierdalania się. Tam, tu, le, nie w drugą stronę, te, tam leży, tam leży
O!
Już go podniosę, już go
obibok, no.
Wszyscy się spotkaliśmy.
podniosę. Wstawaj, zesrałeś się.
Mhm. <laughs> Babka poszła chyba na górę. A nie, jest na dole, niedaleko holu, widzę ją. W
Dobra, jeszcze
O kurwa.
oddali.
dwie, słuchajcie, dw-, jeszcze dwie odpowiedzi.
Już myślałem, że jeszcze dwie babki.
Dwie odpowiedzi powiadasz.
Jakby się jeszcze zrespiła taka druga.
To gdzieś nie sprawdziliśmy konta.
No na dole, na dole jeszcze.
O! Ja zrobiłbym w tył zwrot.
A, dobra, już to To jest na dole?
Taktyczny?
Ona, ona tam była. Chyba za Haśkiem zaczęła gonić.
Za mną biegnie, kurwa.
Ej, pytanie, czy to jest gra na A- <laughs> Unreal?
A? Chyba tak.
E, chyba tak. A co, chcesz skakować?
Nie.
Przepraszam, a czy można zmienić to, to na skina Hagiego Agiego?
<laughs>
O, jest odpowiedź! Na stołówce znalazłem na dole.
Kurzyła się bardzo, wiecie?
To only,
Tak? Myślałem,
Tak.
only ostatnia.
że nie. No ja tu jestem.
Chłopaki, mam przypał, mam przypał kropka P L.
Kurde, przypał.
Ale masz apteczkę, widziałem, że ją zakosiłeś.
Bum. Zrobiła sobie z siebie, uwaga, uwaga, <laughs> lunch.
Tak, mam, mam apteczkę.
O, mam apteczkę.
<laughs>
Nic.
O Jezu, słyszę ją.
O, poczuś jakiś.
Dobra, dół można wykluczyć już.
Jest na parterze jak coś.
Wy, a chwila, wykluczyć czy wykartkować? <laughs> Haha, ale śmieszne, kurwa.
Eh.
Ona jest na dole, ona, ona stoi przy...
Ale się śmieszek zawadiaka odpalił.
Przy, przy hallwayu.
Czy którym są trzy?
I zaczęła kogoś gonić chyba?
To ciebie chyba.
Nie, poszła na... Je, nie. O, cześć, co tam?
O, sześć, posz,
Siema, ja se leżę.
A.
Dobra, to trzeba jeszcze
poszła ten, ten, ten.
Widzę, widzę, że wykonujesz teraz ćwiczenia, powoli się podnosisz.
górę zobaczyć.
Pompeczki, pompeczki, wiesz, o!
Pompeczki, pompunie.
Nie wiem, gdzie ona jest. A wy wiecie, gdzie ona jest?
Ona jest... cały czas na parterze łazi.
No gdzieś se łazi, no.
Myślisz?
Tak?
Tak. Ostatni raz ją widziałem na parterze, ale... <gasps> Tak, jest na parterze!
O! Korytarz C!
Korytarz C!
Ja nawet nie wiem, gdzie jestem.
<laughs> Pra, korytarz C, prawie jak ta mucha C C.
Uwaga, ucieka!
O.
<laughs> Dostajesz rykoszetem!
Ja, ja bohatersko przyjąłem to na klatę, żeby ob- obronić mojego przyjaciela.
A dziękuję, dziękuję bardzo.
To był kulturalny topór, okej, rozumiem.
Ja wychodzę i kulturalnie dostaję z topora.
<laughs> Przyjemne to na pewno było.
Ale nie mam apteczki, więc...
Ja też nie mam, Damian.
No ja też.
Chucken ma. Nie może się wywalić.
To zaraz po ciebie wrócę.
Gdzie ten zeszyt zasrany?
Jestem w toaletach, one jest na, piętrz- na piętrach.
No, to jest dobre pytanie.
Na piętrze.
Na piętra!
Na, pię- na wszystkich?
Jest tak gruba, że musi być na dwóch naraz.
<laughs> O Jezu, tak.
Na wszystkich. A! A, ona jest przy hallway, nie wiem jakim, bo się nie znam.
Dawaj, wsadzę ci w dupę.
Na dole.
Okej,
Podnoś się!
O, siema!
rozumiem.
Podnoś te giry.
Siema!
Dziękuję.
Zaprowadzam ją tu.
O kurwa.
<laughs>
<laughs> Ona chyba rzucała toporem!
No, pro, prosty korytarz i będzie rzucać toporem pewnie.
Kurwa!
Oj, słyszę ją na dole, słyszę, jak biegnie za wami.
Za mną dokładniej.
Nie. Nie, za nami już nie biegnie, za kimś innym biegnie.
No to za Rokim.
Maciura biegnie za mną, jest przy głównym holu.
Dobra, to możemy przynajmniej przeczesać... Prze, prze,
Ja
No właśnie ja...
tak.
przeczesuję górę.
Skąd ona ma tyle sprinta?
No właśnie ja dół idę jeszcze raz zobaczyć.
Skąd ona ma tyle sprinta?
No skąd ma sprinta? No ma shifta po prostu i tyle, ty też masz.
A,
Ty też masz...
Głupie pytanie.
trzeba ją odłączyć klawiaturę.
Ona musi też jakoś sprintować, nie? Wciska shift, żeby cię dogonić.
Ona jest dalej na dole jak coś.
Kurde. To dobrze.
No, słyszę.
Ale nie na samym dole.
Nie, na samej górze.
Nie, na, na środkowym dole.
A, to ok.
Na samym dole, na samej górze.
No, na środkowym.
<laughs> Jeśli ma to jakikolwiek sens.
Ej, dobra, no to na samym dole nie ma tego.
Ja cały czas przeszukuję piętro.
No na samym nie, bo tam jedna kartka tylko była.
Na samej górze też tego nie widzę nigdzie.
Pię piętro też przeszukałem i też za, za żadne Chiny.
No tak, przeszukałeś wszystko, to czego mamy szukać? To nic nie jest przeszukane, jak wszystko przeszukałeś.
To jest środkowe piętro!
Jeśli przeszukałeś
Hmm.
Tak zwany parter.
wszystko, to tak naprawdę... O kurwa.
Znaleźliście w kafeterii może ten...
Kurwa!
Goni dalej! O nie, poszedł... Nie, o nie.
Eee!
Hmm.
Dobra, nie poszła za mną!
Kurwa!
Gdzie wy jesteście?
Jezu.
Ratunku!
O!
O, słyszałem ostrze, słyszałem ostrze.
Aaaa!
Ja też.
Jest tuż za moimi plecami, ja się obijam jak świnia.
Ja się schowałem taktycznie w kiblu.
Pączek.
No kurwa, no idź sobie ode mnie, gnoju!
Ten znalazł najpotrzebniejszy item w całej grze.
Pączek.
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 O, cześć. Ona goni ciebie?
Nie, kurwa, myślisz, a kogo?
Widziałem cię przed chwilą, jak biegłeś.
Dobra, poszła se do was chyba, w dupie ją mam.
Patrzcie na korytarzu przy każdym tym, bo też może leżeć na korytarzu.
Serio?
Ta.
Co? I teraz nam to mówisz?
Nie.
Po siedemnastu minutach?
No, logiczne, że w takiej grze może leżeć kuźwa ten na korytarzu.
W tej grze nic nie jest logiczne, dogoni cię stara baba z toporem.
<laughs>
Czy ona może iść do mnie?
Może, możliwe.
Może, <laughs> weź se ją, jasne.
Jeszcze jak.
Nie, nie, jeszcze nawet trzeba.
Jak Pan Jezus powiedział?
Najlepiej by było, gdyby się na nas nie skupiała.
No kurwa, jak to się dzieje?
<laughs>
Ja pierdolę! Jak to się dzieje? Ona była z drugiej strony!
Ja już tu byłem.
Ja pierdolę.
A gdzie cię goni? Na którym piętrze, żebym wiedział?
Na, na
Jest!
O!
piętrze.
Mam!
Dobra, gdzie... Dobra, ja biegnę do wyjścia. Tylko pytanie... O, mam!
A to jest...
Jestem przy wyjściu.
Nie ma.
Czy my musimy być obok ciebie?
I chyba nie.
Tak.
Wszyscy musimy do wyjścia iść.
O, siema! Trójca Święta, elo, witam was!
Na, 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 na.
Na, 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 na,
Idę.
Na, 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 na,
na, na, na, na,
Cześć,
Siema!
na, na, na,
na, na.
co tam u was?
Na
na, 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 na,
Witam
parterze było po tej
na.
panowie.
drugiej stronie.
Jak tam się biegnie, cześć.
Siema, guys.
Yeah, boy.
Easy.
Czekajcie, bo ja biegnę na... Ej, bo ja nie... Ej,
Co to jest?
Łysym zostać.
Ej, serio?
<laughs> Moje.
Metki.
Ktoś znalazł metki.
O, słuchajcie, odpowiedź to koszykówka.
O.
O kurde.
Kanarek. O, drugi kanarek.
Jak raszują, ja pierdzielę, speedrun.
Ma ktoś...
Speedrun.
Speedrun, speedrun.
Ej, no już teraz już jesteśmy speedrunnerami, easy to.
Ja na tej mapie nie grałem, to ja nie wiem, co tu się robi, co się dzieje.
Słuchaj, szkoła jak szkoła, chodzi...
A myślisz, że my graliśmy? No.
Ja, ja jestem, no w końcu Roki, nie, Roki nie kłam, mój, mówię, że miałeś golda.
High school.
Kafeteria klawisz.
A no tak.
Platynę, platynę mówił, że miał.
Mam platynę.
Platynkę, no właśnie, no panie, to co pan...
Platynę. Oglądałem się dużo High School Musical, wiem, jak wygląda typowa szkoła.
Jest otwarty?
Śmierdzi.
Dużo Disney Channel
Po prostu śmierdzi.
Gym klawisz.
oglądałem, to wiem.
Ej, o, drzwi są otwarte na piętro.
Potrzebuję e, niski floor klawisz.
Ej, chwila. To naprawdę nie jest ta sama mapa?
To nie jest ta sama mapa, bo przeszedłem na drugie piętro bez klucza.
Naprawdę.
Uuu, to idę do
What the fuck?
Lower floor klawisz.
ciebie.
Znaczy, że coś kłamiesz.
E, odpowiedź e, skóra.
Mam kolejne.
A, ja mam grubą babę na parterze!
Okej, rozumiem.
O, to jest, to, to, to jest ekskluzywna odpowiedź
No to dobrej zabawy!
Nie!
chyba.
Nie! Nie, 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 dobra.
Słyszę, że krzyczy na ciebie.
O, ta...
O, słyszałem nóż!
Ty!
O,
Tu jak ona sniki.
Słyszałem. O!
poleciało.
Roki, poczułeś ją?
Ona podeszła do mnie i z tasaka walnęła.
Poczułeś?
No, poczułem tego tasaka pomiędzy oczami.
Pryncypałe.
Pryncypałki, okej.
Czajcie, ona stanęła przede mną i rzuciła toporkiem. Nie walnęła mnie patelnią.
O, mam y, gym klawisz.
Gym klawisz.
O, to gym klawisz to na początku.
Gdzie się schodzi na dół, kurwa?
Jim klawisz. Kto ma Jim klawisz?
Schodami.
Ja mam, już idę.
O, okej, okej, I see baba mnie goni.
I see baba.
I see baba mnie goni!
<laughs> Lodowata baba.
Oj, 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 oj! Poszła chyba na górę, jeżeli się nie mylę.
Zboczyłeś. Zboczyłeś ze ścieżki co najwyżej.
Zboczyłeś ze ścieżki.
Poszła na górę, potwierdzam. Mayday, potwierdzam, potwierdzam górę.
A nie, dobra.
To Mayday czy potwierdzam? Zdecyduj się na jakąś wersję.
Mayday, odbiór, yy, cokolwiek.
Sia.
Cześć, co tam? Ja, ja, serio?
Zobaczyłem się.
Mam!
O nie, dobra, udało
A, d...
Na gymie znalazłem jeden.
się.
Gdybyś znowu utknął, to byłbym zły.
No to już rip.
Parę.
Roki, ja raczej będę w dupie. O!
Tak.
Mówisz?
Nie zdążyłem zamknąć drzwi.
Okej. Ja się
Wy wszyscy leżycie?
Trafiła mnie toporka.
podniosłem, nie obiecuję, że uda mi się was podnieść. Kurde,
Ja szukam
Ona na górze
lower
gdzieś
u mnie,
floor
apteczek.
zablokowała się w drzwiach.
klawisz.
Szukam apteczki dla was.
Wyszła!
O, wpytę jasną!
Wyszła! Biegnie!
Ja jestem w dupie.
Po mnie.
Nie gadaj, że ja sam zostanę.
Nie, no ja jestem.
<laughs> Tak szybko nam poszło!
A, okej, dobra.
Nie miałem, nie miałem gdzie uciec przed nią.
Jest na górze, idzie, idzie w stronę schodów chyba.
Kurwa!
Masz apteczkę, czy nie masz apteczki?
O, rzuca toporkiem.
O!
Rzucać będzie, rzuca!
Rzuciła!
Jest na górnym piętrze!
Dobra, ja
Siema, Roki.
O,
przeszukuję
Rzuciła mnie.
fuck.
za apteczkami.
Siema.
To jest obok apteczka przed nami.
Ona też gdzieś tu jest.
Ona na dół zeszła.
Tak, ona gdzieś tu...
No zajebiście, wszyscy tu przychodzicie.
Ojoj, no serio! <laughs> Jo Jezu!
Geniusze, geniusze!
Ale otworzyła drzwi.
Come on, come on.
Goni mnie!
Czy...
Dobra, pobiegłem za Haśkiem, biegnę do was.
Znaczy, wie, wiesz, co, wiesz co to znaczy, że, że zerwaliśmy?
Gdzie jesteście? Gdzie, jest, gdzie leży
Że ona jest wolna,
Tu, tu jest apteczka, tu
apteczka, panowie?
ale ja też jestem wolny.
jest apteczka pod tym, tu.
Goni mnie nadal!
To kogo z nas, kogo z was podnieść?
Nie wiem, Gilathissa, bo ja drugi padłem.
Możesz podnieść Rokiego, luz, to nie
Dobra.
Tego, co pierwszy padł.
problem.
Ja se poradzę.
Ona jest gdzieś tu blisko.
Ona jest za mną dalej, spoko, spoko.
Dobra, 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 zesrałem się.
Ona na parterze.
Ganiam z nią wokół biurka.
O, wstawaj.
O, jednak nie.
Zaraz Damian się wypierdoli.
Okej.
Dobra, musimy znaleźć apteczkę jakąś.
Chucken! Chucken, rękoma
Na, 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 na.
Okay.
mnie podnieś, masz ręce.
<laughs> Nie mogę, nie mam rąk niestety. Ta kafeteria.
Kurde, musimy znaleźć jakąś apteczkę dla tego.
No ale gdzie jest ten klucz? No, któryś z was ma na pewno klucz, jest pajacem i kur...
Ja nie mam klucza. O! A, okej, nieważne.
Nie, ja też.
Myślałem, że ktoś znalazł klucz.
Aha.
O.
Bońk?
Ciężko to cholerstwo znaleźć. Nic, nic tu nie ma, ani zeszytów, bo wątpię, że w kafeterii są aż cztery zeszyty.
Ciężko to... Z... No nic tu nie ma.
Mogą być.
Ale mamy, ale nie mamy dwóch rzeczy, w sensie, bo jest jeszcze zejście na dół.
Ona jest na... O dobra, ona jest na górze, schodzi na dół za mną, bo mnie widziała.
Dobra.
Jest jeszcze zejście na dół.
A, to dwa miejsca.
Cześć.
Siema, jestem dżdżownicą.
Widziałem.
Dżdżowno, dżdżo, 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 dżdżo. Nie wiem, jak dżdżownica
Jojo.
Jojo.
robi.
O kurwa, nie mam jak pójść, nie mam gdzie pójść, nie mam gdzie pójść, nie mam gdzie pójść, nie mam gdzie pójść.
Cześć, co tam?
George.
Nie mam gdzie pójść, jestem w dupie!
Dżdżowniczę się.
Uuu.
Czy wszyscy leżą?
Ale tak.
Jestem dżdżownicą.
Um, to będzie bardzo ciekawe.
Smaruję brzuchem podłogę.
Ja sam zostałem, nie?
Nic nie
Tak.
Masz apteczkę?
wartą dżdżownicą.
Nie mam.
Nie ma nic.
O, super.
Nic nie możemy znaleźć.
Ja smaruję podłogę brzuchem.
Ale my jesteśmy jakimiś debilami, bo my w ogóle klucza nie znaleźliśmy, ani trochę.
No.
Nic, ani apteczki, ani klucza, nigdzie nic nie ma.
Ale klucz jest mały.
Cześć.
Znaczy apteczek jest pewnie mało, a klucz jest w jakimś skurczysyńskim miejscu.
Cześć, tu jest, są zamknięte drzwi. Ona cię nie goni.
Gdzie? Tu?
No tu są, no tu są zamknięte, tu nie, chyba nie wiem, czy ktoś był.
Sprawdzę. Był chyba. Całe dolne piętro zostało przeszukane.
Ja zgaduję, że trzy apteczki są w kafeterii.
Możliwe, może, może jest, może tak jest.
Póki co jej nie widzę tu.
Siema, co tam?
Nic, klikam A D, A D, A D, bo mi się nudzi.
Ech.
A D, H, D, A D,
A D, A D, A D.
A D, A D, A D.
H, D.
Ja nie wiem, czy Chucken nie powinieneś się potknąć.
Może chyba się potknę, specjalnie żebyśmy
Twojej brzuch.
O, wyszła, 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 jest na dole!
zaczęli. Przeszła obok, nie zauważyła mnie.
Dobra, prze, przeszła obok, przeszła obok, przeszła obok.
Ja pierdzie. O, siema.
Gdzie może być lower floor, floor klawisz?
Siema.
To może, to może ja się jej zapytam, gdzie jest droga, gdzie jest klucz.
Widzę.
Babcia idzie gdzieś.
Sala gimnastyczna. Może do sali gimnastycznej za mną pójdzie.
O.
Pogram z nią w piłkę nożną.
Chyba, chyba poszła za tobą do sali gimnastycznej, bo ryje obok.
Szczerze, wolałbym spektatować teraz Chuckena, <laughs> kurwa, niż tutaj.
Ej, tu są zamknięte drzwi na gimnastyce. Huh.
Może jak ktoś uciekał, to zamknął.
Możliwe.
Albo to ona zamykała.
Możliwe, nie zaprzeczę, nie potwierdzę.
<laughs> Nie zaprzeczę, nie potwierdzę. Najlepsze jest to, że ona zamyka są drzwi. A nie, on zostawia otwarte. Co za cymbał.
O, cześć! Widzisz, widziałaś gdzieś klucz? Nie, nie widziałaś nigdzie klucza, okej.
Ej, przynajmniej egzaminu nie będziemy pisać.
No przynajmniej tak.
Tak.